Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Wujo i znowu gramy w Limbo, sobie skaczemy naszą martwą kozą człowiekiem, bo skacze jak koza. Stachu? Wiem, że to ty. A. Ja to jakiś dziwny Stachu na liny. Prawie mnie zabiłeś, Stachu. Ty, ktoś tego Stacha obsługiwał, e. Mogę się tym pobawić? Ty to był klawisz akcyjny Shift? Już sam nawet zapomniałem. Tak dawno nie grałem, chyba z tydzień bądź dwa. To on przeskoczył. On był wredny dla nas. Czemu on chciał się nas pozbyć? Jak ty podpaliłeś opony, ej! Mi się zdaje, że tej opony raczej nie unikniemy skacząc za nisko. Ops. Nie, o nie, o nie, o nie. Yeah. I uciekłem przed kulą jak Indiana Jones. Po prostu to jest dokładny przykład tego, jak się ucieka przed kulą. Ty, tam jest ten... Ich jest nawet więcej. Oni nas chyba nie lubią, naprawdę. Jesteśmy chyba dla nich czymś nietypowym. Wręcz nieludzkim. Chociaż oni są też nieludzcy, bo nie mają oczu. A i tak nasze oczy są przeźroczyste. Powiesili swoich kumpli też. Wyczuwam, że ta pułapka akurat zadziała. Jak powiedzmy, przejdę. Wiedziałem, idealnie wiedziałem, że akurat jak pod tym przejdę. Jakby to powiedzieć, przejdę. To to zadziała. Nie można ci dać czasu. Nie wiem, co tutaj powinienem zrobić, muszę pomyśleć. Muszę o... Ho! Kur... Zapomniałem, że to jeszcze się w drugą stronę, kurde. Dobra, robimy tak. Hop, hop. Idealnie. No i co teraz? To jest jak ja tam przeskoczę? To chyba nie ma sensu. No dobrze, wiedziałem, że coś jakoś nie przeskoczę. Hop, hop, kozoskok, kozoskok. Zabrał mi linę. Bredota. Nie chciał mnie do swojego domku na drzewie, tak? To mi się czuje, że mogliśmy jednak się pozbyć tych, jak to się nazywa? Niedźwiedzi trapów, a pułapek nie wiedział, Boże. Stachu? To jesteś tym legitnym, tak? Stachu, pamiętasz, że byłem dla ciebie cały czas miły i że ja nie potrafię pływać, co nie? No, musimy przed Stachem szybko uciec.
Kurde. To jest nie tak, tylko nie wiem co. Może muszę na to wskakiwać? Tak w pewnym momencie się zorientowałem, że to jakoś nie wygląda, jakby musiał na to wskakiwać. Szybko! Trzeba uciec przed Stachem. On jest pająkiem, on jest szybki. O kurde. To dosyć trudny mi się etap zdaje. Kurde. Jakoś tam trzeba doskoczyć, tylko jeszcze nie wiem jak. Ale zabił ich. To jest przynajmniej jakiś plus. Hop. Kurde. O, wydostaliśmy się z wody nawet. Proszę. Proszę, zdążę. Mi się zdaje, że pod to nie wejdziemy. Ale tam też nie doskoczymy. Chyba że musimy poczekać na Stacha, że ten na to wbił. I wtedy... Dobra, to zły pomysł. Zmieniam plan. Au. Nie mam pomysłu kompletnego. A 20 minut, które dałem sobie na moim timerze, to mi bardzo rozładowuje telefon. Zostało mi 15% baterii, a nawet jest wyświetlone. Nie patrzę się, co się dzieje. Co to był klawisz akcyjny? Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić, ewidentnie. Ja będę musiał pomyśleć przez chwilę dłuższą. A nawet ten timer się nie przyda. Bo jak nie wiem, co tutaj zrobić, to chwilę... O! Kurde. Nie daje się mi chwilę pomyśleć samemu. Dobra, jednak nie będę się samemu zastanawiał. Lepiej, żeby to zrobić na odcinku legitnie. Trzeba pomyśleć nad tym, co mogę zrobić przy tej konarowej równoważni. Muszę chyba idealnie stanąć na końcu. Hop, hop. No jak ja mam tam wskoczyć? Nie no. Po prostu jest to chyba zbyt ciężkie. Jeśli ten konar według mnie działa jak równoważnia, to on mnie powinienem mieć wystarczająco dużo miejsca, stawając na drugim końcu, żeby mnie po prostu odpowiednio do góry wybiło. Ale raczej do niego. Jak tak patrzę, jakby on od drugiej strony nadchodził.
To nie było jakiegoś triku na skok taki dłuższy? Może nie odblokowałem jakiegoś double jumpa? Muszę sobie przypomnieć ustawienia, bo kurde... CRTL był przycisk działania. Tak? Dobrze wieje. Ale jak zrobić tą równoważnię? O nie, utopiliśmy się. A jak zrobić tą cholerną równoważnię? Nawet poświęcę więcej odcinka zamiast tych 20 minut tylko po to, żeby przez cały odcinek nie tkwić w jednym miejscu. Jak zobaczę, że już będzie jakieś 10 minut, to ja po prostu nie wytrzymam nerwowo. Zostaję na drugim końcu tego. Więc jeśli... O kurde! Dopiero teraz, naprawdę. To trzeba popchnąć. Gdybym na to przedostać? Poczekaj na pająka? Nie. Nie wydaje mi się, że... Demol, nie będę nawet już przeklinał, bo wiem, że niektórzy tego nie lubią, ale naprawdę. Jep. Stachu nie. Zły Stachu, naprawdę no. Dałem ci tyle przyjaźni, koleżeńskiego ciepła. Ciepła. Rozumiem, Stachu, po prostu nie jesteś ciepły, to dlatego jesteś taki niemiły. O Boże nie, Boże nie, Boże nie. No i Stachu mnie znowu zabił. Nie, dobra, dajcie mi chwilę. Wróciłem tutaj, wróciłem, teraz trzeba przewrócić konar. Trzeba szybko przeskoczyć, bo on go zawala. Czy on potrafi skakać? A i spadł. Mam złe przeczucie tego. O nie, wiedziałem. Indiana Joe! O kurde. O nie, o nie! A. Dobra. Kurw! Powiem wam tak, ludziska. Po prostu ja z tą równoważnią konarową tego nie wytrzymuję. Stachu wiem, że tutaj nie przeskoczy, bo sobie zepsuję kawałek powierzchni. Teraz ja muszę się tego cholerstwa pozbyć. O, w ten sposób. To iść idealnie za mną, zanim Stachu wróci. Haha! No i że... Kurw! Co ja to muszę zrobić, no ja... Sobie to już teraz na odcinku, no po prostu. Zaczęło mi to wychodzić, kurde, no i teraz kolejny etap mi nie wychodzi z tą kulą.
To wszystko wina Stacha, tego skukin syna pajęczego. Tak go polubiłem, a teraz on mnie kurde. Jest dla mnie zły. O Boże, doskoczyliśmy. Oh my goodness. Oh my damn. On nie doskoczy. Muszę się podciągnąć. Słabiak. A życie jak ja przy tej kuli. It's supposed to be. Nie! Co ja tutaj muszę zrobić? Co ja mam przez niego przeskoczyć? Da mi się... Jeszcze raz. Po prostu to jest najbardziej denerwująca chyba rzecz w grze. To jest chyba najbardziej denerwujący etap. Nie wiem, czy jeszcze będzie jakiś bardziej denerwujący. No po prostu... Wystarczyłoby się pozbyć Stacha raz, a dobrze. Chyba, że jest więcej Stachów, bo tamtemu jakiegoś nogi połamaliśmy. Ten ma... Będę musiał przebadać tą sprawę. Jeszcze mój kot, kurde, będzie się pewnie próbował doczepić. Nie ma miejsca na ciebie, kocie. Nie ma chleba dla kotów we wsi. Szafa jest mniej więcej otwarta, możesz sobie do niej pójść, otworzyć ją jeszcze bardziej. Nie miaucz, nie wpuszczam. Nie wpuszczam, mówiłem. O nie! Czyli to też nie jest to. No kocie, rozpraszasz mnie jak gram. Nie ma na rau, tylko kurde mararau spierdalaurę. No nie jakiś miałem. Co prosisz, no że ci szafę otworzył, dajcie sekundę. Tylko dokończę ten etap, bo już naprawdę. Mój mararaurę, kotaurę. No i jeszcze kurde zwaliłem. No widzisz, co ty kocie narobiłeś. Dobra, jestem razem z moim kotaurem. On wybrał przy mnie graurę, gdzie się będzie musiał tutaj położyć. No co? Ci teraz nie pomogę. Niczym innym ciekawszym, bo ja tutaj nagrywam kotaurę. Mój kotaurę, kotaurę, kotełę. Po prostu niego mówię kotaurę. Miałem remont w pokoju, więc kotaurę jest zdziwiony przestawieniem szaf i tego wszystkiego. Przemeblowanie, tak dalej, taka sytuacja. Kotaurę może trochę nowa.
Bo się gubi, widzę. Coś tu jest nie tak, tylko Kotauro nie wie co, prawda, Kotaurę? Tak chyba by było się wystarczająco ukryć. No, myślę, że tak. Co, Kotaure przyszedł i już mam dobre pomysły. Zwykle jak jestem, jak nagrywam, to Kotaure jest obok mnie. Czy poszedłem po coś do picia, to Kotaure się obudził. Musiał teraz pamiętać, że ma jedną nogę mniej. I żeby to zobaczyć. Może się czekać, że tymi pająkami są wszystkie te dzieci. Się bałem, że zakłada się słowami. Jak jest taka kurde duża, jak ogromne drzewo by wyleciało z ziemi, bo to jest ogromne drzewo, które wyleciało z ziemi. Podumc. No dobra, muszę skończyć tymi takimi słabymi sucharami i z moim kotaurę zabrać się do pogóry Schodaurę. Jesteśmy w Tatrach, Tatrach. Już jesteśmy w Tatrach. Tatry, Tatry, Tatry. Kotaury. Gdzie ty uciekasz? O kurde. Zostałeś kulką, zostaj taką głupią kulką. O kurde. I głupia kulka mnie dziabnęła. Co ja mam z tobą zrobić, no? Nie podejdziesz. No nie no, kotaurę! Nie zajmij się tą aurę. It's supposed to be. Ha. Co tutaj muszę zrobić? Powiedz ci, Stachu. Stachu pojemczaurę. Coś to musi być z nim, no. To jest praktycznie w 100% pewne. Może muszę mu nogę wyrwać. O fuj. No i co, zostaje teraz samym tłowiem, a ha, ha, ha. Ja bo co już możesz myśleć, martwy, martwy pająku. Strażniku Limba. Mi zostało 10% baterii. Jeszcze 9 minut nagrania. Może trochę... Może jak to wszystko zostało sfermione po prostu. No i nie ma Stacha, biedny Stachu. A już od dawna nie byliśmy przyjaciółmi, bo był dla mnie zły. Musieliśmy się pożegnać. No, wbiliśmy pod ziemię. To jest tylko jak się kurde stąd wydostać, czy tam nie, to ja się nie dostanę. To jakoś będę wracał i się tam mi coś odblokuje. Albo stąd będę musiał tutaj doskoczyć.
To mi się zdaje, że na początek tutaj. O nie. Teraz coś zepsułem. Bo mi się zdaje, że to mnie doskoczę. Mi się zdaje, że po prostu po linii nie wystarczyło wejść, a ja po prostu jak głupi. O nie. I mamy karton, który był nam potrzebny. A tam wisi sobie chłopiec cały czas. Chłopcaurę, kartonaurę. Nie, nie. To ja takiego sensu. Chłopiec karton. Co by tutaj wymyślić dalej? Po prostu biegnijmy przed siebie. Już nie ma z nami Stacha. Wyprawiliśmy mu pogrzeb. Stachu już więcej z nami nie przebywa. To wygląda jak glizdy. Albo pijawki, albo nie wiem co. A to wygląda jak martwa koza, a tam w środku dziecko, które będzie się próbowało na mnie. I jak ja się utopi. Nie umiemy pływać. To u nas rodzinne. Te glizdy opanowują już ciała, już rozumiem. Miałem tam zaczekaj, bo on się zrobi dla mnie kłodą, przez którą będę mógł przeskoczyć. <laughs> To te glizdy ich zmieniły złych. Tak pewnie to byśmy już się dawno przyjaźnili, to wszystko było jasne. Niczym motyw, z niczym nie wiem. Te pasożyty to i po prostu takie zło zamieniły. Nie wiem po prostu jakiego to był filmu motyw, ale pewnie w jakim filmie to było. Aha. Pewnie jakiś science fiction o kosmitach i tak dalej, że te kosmity przyjmowały ich mózg. Co? Ty też jesteś? Mogę się opuścić, nawet nie wiedziałem. To nie ma sensu. Chyba muszę pójść po ciało. Nie bez powodu ten chłopiec leżał aż tak przy brzegu. Jego martwe zwłoki posłużą mi za bonus BGC. On się nie spodziewa, że jak ja jestem tak naprawdę jest śmiertelny i się cofam w czasie. A teraz nie ma tej chłopcaurę. Pewnie zauważył już... To... O Boże, to jest ohydne. Coś zjada te glizdy. Przerażające. Nie wiem, było tam zostać na początku, gdzie się znaleźliśmy. To po prostu... Ta gra się robi coraz bardziej chora. Jak nie Stachu, to teraz glizdy przejmujące umysł. I wielkie pułapki.
Mi się zdaje, że musimy wskoczyć na to, bo tutaj są płyty naciskowe. Ja myślałem, że to jest przycisk. Pewnie tak jest. <laughs> Powiedziałem tak pewnie, że teraz tak jest, no i kurde tak się okazało, że teraz to było przyciskiem. Skąd ja wiedziałem, że tak będzie, ale po prostu musiałem to sprawdzić. Tak już jestem. Ej, oni plują. Czemu dostałem niewidzialnymi strzałami? Au. To już nie ma sensu. Niewidzialne strzały. Nawet nie musieliście strzelać, bo już sam umarłem. Kurde, ta gra coraz bardziej traci swój sens. Ja już tutaj kurde nie wiem, co w tym limbie się dzieje. Jakaś rewolucja francuskawa. Nie doleciały wasze. No. A, ogarniam. Oni nie przeskoczą przez to i jakby to powiedzieć, się zabiją albo wejdą w nasze zgniatarki. To już ma sens, bo oni nie są tak mądrzy jak my. Czy jak ja. Aha. Trzeba podejść bliżej? Kurw. Podszedłem zbyt blisko do nich. Co? Tylko i zrobimy, już kończymy odcinek, bo to już naprawdę traci swój sens. Przeskoczyliśmy to. Bo już nawet nie jestem kozą. It's supposed to be. Muszę się im raz pokazać. Nie czekać, aż oni za mną pójdą, tylko po prostu od razu odskakiwać. I mnie wtedy trafią w ostatniej sekundzie. Co kurde? Zapomniałem, że się opuszczam. Odkryłem to przed chwilą, no i o tym znowu zapomniałem. Boże, jaki ja jestem po prostu głupi czasami. Hop. A, lamusy. O nie. A. Wiedziałem, że tak się to zakończy. Mam jeszcze 3 minuty, ale ja już zakończę odcinek. Muszę naładować telefon. Tylko odpowiednio przeskoczę przez to. Presto vivacissimo. I kończymy przy tej drabince odcinek. Ja się z wami pożegnam. Był tutaj dla was Wujo. Hejka.